Cześć chłopcy i dziewczęta, panie i panowie, witam Was. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku. Zaczynamy! Czuły orgazm kupię. No dobra, zobaczmy, co tu nam karty pokażą. Słuchajcie, mamy 5 świeczek różnego koloru, na pieniążki świeczka i wiecie, na miłosne i odcinanie. Także wybierzcie sobie, a zobaczcie do tematu jeszcze świeczki, ale to było. Kochani, tutaj sobie wybierzcie świeczkę, a ja będę robiła rozkład. Bardzo ciekawy, bardzo interesujący. To będą dość krótkie rozkłady, bo my chcemy znać konkrety, tak? Zaczynamy od zielonej świeczki, sobie ją tutaj na przód położymy, żeby było wiadomo, że ona, tak, się uspokój. Ok, i zaczynamy. Dla wszystkich, którzy wybrali zieloną świeczkę, karty na początku potasuję dla wszystkich, a później ja te karty tylko będę wyjmowała. Już nie będę tasować, także się z nimi w ten sposób umawiam. I zobaczymy, co tu nam bardziej w takiej z przyjemności, czy są jakieś blokady, czy jakiś problem. Tu będę pytać do każdego konkretnego pytania. Na początku zaczynamy od zielonej świeczki. Karty są gotowe. Dobrze, karty są gotowe. Wybieramy. Na początku zobaczymy Ciebie. Ciebie tutaj w środeczku położymy Ciebie. Ty. <laughs> Tak, osoba pytająca. Teraz przeszłość Twoja, czy jakiś problem jest z przyszłości. Potem dlaczego Ty zadajesz te pytania, chociaż to jest oczywiste. Oho, dwie, w porządku. Czekajcie, czy Wy widzicie? No tak nie bardzo. Okej. Tutaj te dwie, nie wiem dlaczego te dwie karty tu wypadły, ale widocznie one wiedzą. I kochani, tutaj jacyś ludzie, czy mogą być pomocni na ten problem, jakieś takie różne sytuacje tu tutaj. No i ostatnia, jaka będzie ta przyszłość, tak? Rezultat tego wszystkiego. O kurczę, w trójkącik wejdziecie. No dobra, to w takim razie tak, ty, osoba pytająca, obudziłaś się pewnego dnia, dzisiaj, wczoraj, żeby jednak doznać pewnych rzeczy za, jak to się mówi po polsku, no przeżyć, może czegoś nigdy nie przeżyłaś i tutaj powiem Ci, że w Tobie coś się budzi, jakieś pragnienie, chęć, może za dużo filmów romantycznych. No tutaj bynajmniej widzę, że budzisz się do życia, może dawno nie byłaś w związku, co o tym mówi przeszłość Twoja, źródło problemu. Widocznie, jeżeli byłaś w relacji, to i tak się czułaś w niej sama. Może nie czułaś spełnienia, nie czułaś zaspokojona się lub mężczyzna, kobieta, z którą byłaś lub byłaś, tak, no za bardzo była chłodna, taka odizolowana od Ciebie, co też nie sprawiło Ci wiele przyjemności w każdym jakby etapie Twojego życia. No albo długo jesteś sama, albo sam, no to wiecie. Dlaczego zadajesz takie pytanie? Bo widzisz, tutaj jest cisza, nic się nie dzieje jakby w Twoim życiu romantycznym <laughs> życiu, Ela. Tutaj zobaczcie.
Szóstka mieczy pokazane, że człowiek chciałby zmienić coś, tak? Odejść od tego, co mu nie służy, a widać, że nie służy, tak? Bo jeżeli jesteś pustelnikiem, już tak od dłuższego czasu w tobie coś się budzi, to znaczy chciałoby się jednak w tym życiu coś jeszcze przeżyć. A najbardziej to coś takiego wow, tak? I z tego powodu tu się pokazuje ta karta, dlaczego zadajemy pytanie, bo już mamy dosyć nudy, ciszy, czegoś, chcemy coś przeżyć. Bynajmniej czasami marzymy o tym. No i tutaj, jak widzimy, chcemy to osiągnąć, w jakiś krok nawet poczyniamy w tym kierunku, ja bym powiedziała, tak? Tutaj nawet coś już zaczynamy robić. Piękne karty, zobaczcie, sąd ostateczny i karta umiarkowania. Fajnie się współgrają, nie? Unoszą nas. Powiem, że dużo u Was może być takich myśli, takich właśnie takich ciepłych, takich słodkich, takich marzeń nawet, nawet takich iluzji, wyobrażania sobie, że jakby było, takich właśnie, takich z dreszczykiem nawet. Fajne karty tutaj są, powiem. I czy jakieś są okoliczności, coś ludzie, którzy by mogli tutaj wpłynąć na to, to Królowa Mieczy. Ta Królowa Mieczy to mogłaby w końcu sobie odpuścić tego samego pana, o którym ty tu myślisz, bo ja tutaj widzę, albo to ty w końcu byś mogła coś zadziałać, tak? Zdecydowanie, właśnie podejść do czegoś. No i najbardziej to ja bym powiedziała, albo ta kobieta powinna się odsunąć, bo tutaj jest trójkącik, albo to ty powinnaś zadziałać coś w tym kierunku. I to wszystko, tutaj dużo nie ma co gdybać i wtedy będziesz miała swój orgazm. Tutaj jaki rezultat widzisz, no karta jest trójkowa. Wejdziesz może w trójkącik, może będziesz tą trzecią, drugą, czy którąś tam. No wygląda, że tutaj kobieta będzie chciała walczyć o coś, o to, żeby jednak coś przeżyć z tym panem, albo pan z tą kobietą. Także tutaj bardzo ciekawy rozkład. Zabieramy karty i bierzemy następną świeczkę. A co tam u Was, moje <laughs> żabcie chciałam powiedzieć. Przepraszam, ostatnio czytałam w innym języku książkę, zaczęłam czytać i trochę mi się język plącze. Proszę bardzo, teraz niebieska świeczuszka. I kochani, dla Was. Teraz wyciągamy kartę dla niebieskiej. Twój sygnifikator, jesteś ciekawa i ciekawy. Co jak karta Ciebie pokaże dla niebieskiej świeczki? Kim Ty jesteś? Patrz. O, cesarz! Kobieta o twardym charakterze, a mężczyzna, no to bez dwóch zdań. Czy jest jakieś źródło problemu z przeszłości, coś z przeszłości? I tak, dlaczego zadajesz to pytanie? Właśnie takie. Aha, cesarzowa! Co za ekscytacja! Okej, no okej, jacy ludzie może, co może wpłynąć na to, jeżeli to nazywasz problemem? Kurczę, ale fajne. No i jaka będzie przyszłość, niebieska świeczka?
Dobre karty są, powiem Ci, kochanie. Powiem Ci, kochanie, przeżyjesz ten swój cudowny orgazm. Tak, ty, cesarz. Dla cesarza nikt nie odmówi. To bez dwóch zdań. Tutaj ja bym powiedziała, że już ja widzę, że będzie coś fajnego. Nieważne, jaka była przeszłość, nieważne, ale spójrz na te wszystkie karty. Chociaż przemówimy, oczywiście je tutaj omówimy. Cesarz, ty jesteś osobą silną, wiesz, czego chcesz, wiesz, czego pragniesz. No i niech ktoś spróbuje ci stanąć na drodze. Tutaj źródło problemu z przyszłości, że ktoś nie wykonał jakiegoś ruchu w tym kierunku. Żeby ten ruch szybciej był wykonany, to by to nie było tego rozkładu, to byś teraz była z tą osobą na Teneryfie i przeżywała właśnie dużo orgazmów, bo zobacz, tu jest po prostu przeszłość, że nie mogliście się dopasować, się zgrać w tym samym czasie. I tu jest problem, tak? Dlaczego zadajesz pytanie? Ponieważ marzysz o tej swojej cesarzowej, marzysz o tej swojej osobie. No tutaj jest dużo marzeń, chciałoby się z tą osobą. Ja widzę, że tu jest konkretna osoba, już tu jest konkret. I takie, jakie osoby mogą wpłynąć, czy tam ogólne sprawy, okoliczności, ludzie, wszystko, na to, co tutaj pytamy. No i powiem, kochani, że tutaj jest karta bratnich dusz. Ja powiem, że wy jesteście dla siebie, zobacz, cesarz, cesarzowa pisani. Tutaj będzie się działo i to bardzo niedługo. Świeczka nieba, świeczka koloru nieba, <laughs> wody. Może ten twój cesarz albo cesarzowa jest za wodą lub dużo marzysz, naprawdę spoglądając w niebo. Jeszcze ta niebieska świeczka. Ja bym powiedziała, że tutaj, kochani, te okoliczności sprawy, wy jesteście bratnią duszą. Jeżeli wy marzycie o kimś, z przeszłości nawet, o kimś, kto już w waszym życiu jest, strasznie musicie za to osobą tęsknić. To jest takie połączenie, że wy siebie po prostu odczuwacie w tym samym momencie. Dosłownie odczuwacie. A jaka będzie przyszłość? Przyszłość będzie wasza. Tutaj jest karta siły. Powiem, że wystarczająco będziecie silni, żeby pokonać przeszkodę, to, która stanęła dla was wcześniej na drodze i jak najbardziej tutaj będzie szczytowanie, kochani. Super, karty są piękne, także tu was czeka naprawdę coś fajnego. Zazdrościmy. Reszta ci, co nie będziemy mieli tego. Dobra, niebieska świeczka. Gdzie to ja te świeczki kładę? A, tu. Dobra, żółta. I tak, zobaczymy teraz ty, kochanie, jaki twój tutaj będzie sygnifikator. Bo ty w środeczku będziesz. Ty, dla żółtej świeczki. Żółta. Jakieś źródło problemu z przeszłości, że się stałaś taką osobą chłodną? Aha. Rozwód. <laughs> Dlaczego zadajemy to pytanie ci od żółtej świeczki? Dlaczego zadajemy... O matko święta, okej. Czekajcie, wy widzicie? A, wy nie widzicie. Głupio się pytam. Dobra. Jakie okoliczności sprawy mogą tutaj wpłynąć na to, co mi tutaj pyta? Aha, o Jezu, jakie karty. Jaki rezultat? Aby rezultat był dobry, bo karty to są ciemno-niebieskie, czarno-ciemno-niebieskie. Aha, znowu trójkącik. No dobra, widocznie tutaj tak ma być. Kochani, osoba pytająca ty, dość chłodno nastawiona, bardzo nieseksualnie. Boże, nie wiem, czy ja takie wyrazy mogę w ogóle używać. Nikt mi nie zbanuje na YouTube. Bardzo anty, tak? Zobaczcie, karta miecza.
O, powiem, że tutaj wisi jakaś rozmowa. Ja myślę, że może ty na początku ty w ogóle nie myślisz o przyjemnościach, to bym powiedziała. Te przyjemności to chyba dla ciebie jest ostatnia rzecz, która ci przychodzi do głowy, bo zobacz, co tu się dzieje. Ja tu w ogóle nie mogę, choćbym na siłę chciała. Strasznie jesteś chłodno do tego nastawiona. Strasznie. A źródłem problemu jest to właśnie, że ktoś cię okłamał. Czy ty okłamałaś kogoś? Nie. Ktoś cię okłamał, jakby nie spełnił twoich oczekiwań. Tutaj w ogóle na ślepo, nie wiadomo, co tutaj chodzi w tej całej sytuacji, ale bynajmniej ja czuję ten ciężar. Dlaczego zadajesz te pytanie? Bo strasznie cierpisz, nie daje ci to spać, co to się dzieje tutaj w twoim życiu. Co tutaj potrzebne jest to w ogóle, żeby ktoś coś rozwalił, może po prostu odszedł od kogoś, bo wygląda, że tutaj jest relacja trójkowa i ona będzie. Ojoj, tutaj to powiem Wam, że mało przyjemnie jest, naprawdę mało przyjemnie. Ja tu nie widzę przyjemności w najbliższym czasie. Jeżeli to byśmy mogli na jakiś wibratorek zamienić, no to jeszcze by co było, nie? Chyba że ja tu nie widzę z inną osobą. O, bynajmniej jeżeli ktokolwiek do Ciebie by się zbliżył, to tu dużo by było smutku, łez i tak za dużo zmian to ja nie widzę. Bo tu ciągle by ktoś był jako trzeci lub Ty byś weszła jako trzecia, albo Ty po prostu się w kimś zakochałeś, kto jest zajęty, czy Ty się zakochałeś w kimś wolnym, ale Ty jesteś zajęta. Dużo historii, ale ogólnie, jeżeli tak optymistycznie byśmy spojrzeli, to niech to będzie dobra zabawa, ok? To na przyszłość, że możesz dobrze się zabawić, już zostawmy te trójki, bo czasami to jest i zabawa, tak? Ale karty są okropne, zobaczcie, jakie trudne. Na początku to, co może mieć okoliczność wpłynąć na to, żeby ewentualnie, jeżeli ta osoba nie wie o tym, że ty nią się interesujesz, to ten mur trzeba rozwalić. To w ogóle coś musi runąć, żeby coś było, żebyście mogli się cieszyć, to najpierw musi coś runąć. Wow! Mocne, mocne, kochani, karty, że tak powiem. Żółta, tyle nadziei nam dała. No może być, jak mu runie, to będzie ok. Dobra, następna czarna. Robimy rytuał oczyszczający, czarna świeczka. Dobra, kochani, tutaj są wasze karty, proszę. Osoba pytająca, twój sygnifikatorek. Zobaczymy, kim ty jesteś dzisiaj. Kim ty jesteś. Dobrze się skupiłeś, to jest ta twoja karta. O, może się zastanawiasz, wybory, dobrze. Czy nie? No dobrze, okej. Źródło problemu. Jakie źródło problemu? Dlaczego zadajesz to pytanie? Dlaczego zadajesz to pytanie? Okoliczności sprawy, może jakiś ludzie, którzy mogą wpłynąć na ten problem. O! Się odwróciła, okej. Jaki rezultat? O, rezultaty dwa. Poczekaj, jeszcze jeden <laughs> rezultat nam wypadł. Dobra, kochani, tu mamy te dwie, te karty. Zobacz, ty jesteś osoba pytająca, zastanawiasz się między tym a tym. Stoisz na rozdrożu, mieć przyjemności albo nie mieć. O, to jest pytanie, tak jak to, nie wiem, Szekspir czy ktoś powiedział.
Może ktoś inny, przepraszam, Szekspira. Tutaj, kochani, jakbyście się zastanawiali, wejść w coś, nie wejść, zrobić, nie zrobić, stoicie na rozdrożu, albo niektórzy w ogóle się zastanawiają, czy przez tą bramkę przejść, to jeszcze lepiej. To jest twój, to jesteś ty, teraz. Myślisz, nie wiesz, co zrobić do końca. I tak, jakie jest źródło problemu, dlaczego tak myślisz? Tu jest karta, widzę, że możecie z kimś komunikować się, pisać z kimś, mailować, dzwonić, cokolwiek. Tu widzę, że jest ruch. Tutaj ruch wisi w powietrzu, ale wy nie wiecie, co z tym zrobić za bardzo. A dlaczego zadajemy to pytanie? Bo tu możecie być czy pokłóceni, czy ktoś kogoś tutaj troszeczkę myli komuś oczy. No, możecie się rozstawać, się godzić, wy macie jakąś osobę już, tak? Tutaj nie ma takie, że sobie tylko marzymy. Tutaj ktoś jest w waszym życiu, ale widzę, że na ten moment nie jesteście z nią w dobrej relacji. Jest ciężka karta, ponieważ dlaczego zadajemy te pytanie? Czegoś nie wiemy, tak? Czegoś nie wiemy. Ktoś coś powiedział, nie do końca może ufamy, ktoś może chciał się rozejść, teraz wcale tego nie chce, tak jakby odzobaczył to i wcale mu się nie podoba ta. Tu nie ma takiego, wiesz, przyjemności z wygranej. To jest taki niesmak w ustach po tym, co się zadziało między wami. No właśnie. I dlatego zadajecie to pytanie, bo widzę, że fizycznie go nie macie. W ten sposób. Okoliczności sprawy, co mogą tu wpłynąć, żeby ktoś na kogoś czekał, tak? Nam się odwróciła karta, ktoś już nie czeka. Wygląda, że ktoś się zawiódł, się pokłócił czy coś i już nie czeka. No i co tu mogłoby wpłynąć, żeby czekać? Po prostu, żeby ta karta przynajmniej stała w pozycji prostej, nie odwrócona, bo tu jest negatywnie. Wygląda, że ktoś jest zły i chyba sobie odpuścił, albo nie czeka z tego powodu, że już stracił nadzieję, że się spotkacie, bo pisze i pisze i pisze i pisze, końca nie ma. I myśli sobie, ja już chyba może nie będę czekać i się stresować. Ale rezultat jest ok. Oprócz tego, że będzie jeszcze, zanim ten rezultat będzie, bo ta karta nadprogramowo wypadła, widzicie tutaj może ktoś czyjeś słowa ciągle tak odbierać jako atak na siebie, albo mówić, daj mi spokój, przestań mnie zarzucać jakby natłokiem słów, bo widzisz, że moja sytuacja nie jest łatwa. Żebym mógł, na przykład bym przyszedł, przyjechał, coś zrobić, coś zrobił, co bym się rozwiódł, coś zrobił, tak? Także tutaj jeszcze między wami, zanim to będzie pełnia szczęścia, to będzie dużo nieporozumień, dużo zgrzytów. Myślę, że wy, kochani, któryś z was napiera na to, a to nie jest odpowiedni czas, tak ja czuję. Przyjemności przyjemnościami, tak? Możecie sobie zapewnić sami sobie, kąpiąc się, ponieważ na razie nie możecie być, tak widzę. Ktoś po prostu się zastanawia, czy przez tą bramkę przejść, ale przejdziecie w większości, tak? Ponieważ proszę, dziesiątka kielichów. Będziecie mieli ten przyjemny czas przy kominku, tylko nie ten czas, zobaczcie tutaj. Ktoś nie mówi do ciebie, ty do tej osoby, albo ona do ciebie mówi, poczekaj, nie ten czas, przestań napierać. Widzisz, na razie ktoś nie czeka, bo nie jest dobra chwila, nie jest dobry moment, nie? No właśnie. Tu fajnie, tylko nie teraz. Okej, fajnie, tylko nie teraz. Dobra, bierzemy różową świeczkę.
Różowa daje nam dużo takiej świeżości, takiej młodej energii, nie? Takich dla dziewczyn, taka bardzo dziewczęca. No i zobaczmy, twój sygnifikator, ty zgorszona osoba, to ja sobie też ją wezmę, ok? Bądźmy razem. <laughs> Tak chciałam przywrócić. O, jaki podlotek. Czy mamy jakiś problem? Do tych wszystkich, co wybrali różowo, czy mamy jakiś problem? A, bo jesteśmy święte. Kurczę, no faktycznie. To jest problem. Dlaczego zadajemy to pytanie? Dlaczego zadajemy to pytanie? Bo nie chcemy być święte. Ha! Chcemy zgrzeszyć. Ludzie, którzy mogą tutaj wpłynąć na ten nasz problem, nam pomóc. O, sama jestem ciekawa. Kto mi... <laughs> Kochanek, no jasno, rzecz jasna. Rezultat, przyszłość tutaj tego. No, to ważne. Gotowi? Ciągnąć? O, samotny singiel jeszcze przez jakiś czas. To fajne. No dobra. Spokojnie, przeżyjemy. Dobra, nasz sygnifikator, jesteśmy dobrymi ludźmi, ciepłymi, łatwo się zakochujemy, łatwo nam przechodzi. <laughs> Niebieskookie kobiety, które prawdopodobnie mężczyźni i kobiety, którzy mają niebieskie oczy, szybko się zakochują i szybko im to mija i łatwo przenoszą swój zachwyt na inną osobę. Taka jest prawda. Kiedyś mi to powiedział, muszę wspomnieć o tym, Ashhan to była osoba, która mieszkała w Iranie. Irak czy Iran? Iran, ten bardziej agresywny kraj, czy Irak? Nie wiem. I ja go poznałam w internecie kiedyś na Badoo, bardzo dawno temu, parę lat temu, ale chcieliśmy się spotkać. On mieszkał w Anglii, na górze, właśnie na górze Anglii, ale niestety jest skazany na wiele, wiele lat więzienia za niby atak terrorystyczny na sędziego, co tego do ataku nigdy nie doszło, ale czuję, że został trochę wrobiony. Długo pisaliśmy z sobą, 2 lata. Bardzo inteligentna, bardzo cudowna osoba, wykształcona, psycholog. I tak naprawdę to on mi o tym powiedział. Dlaczego o tym dążę? Ponieważ Ashhan mi o tym powiedział. Bardzo mi się bał, bo on miał czarne oczy, ja miałam niebieskie. Powiedział, że boi się tego, że mi kiedyś to szybko przejdzie, ten zachwyt. No i pewnie miał rację. Także niebieskookie osoby szybko się zakochują. I tutaj to my jesteśmy, tak? I źródło problemu przeszłość. Dużo rzeczy nie powiedziałyśmy w związku. Sądzę, partnerom, może nie zawsze byłyśmy szczęśliwe w pewnych momentach, może to była czasami taka iluzja. Nigdy nikomu nie powiedzieliśmy prawdy o własnym ciele, nie powiedzieliśmy, co nam sprawia przyjemność. To jest taka właśnie karta dla nas, no nie? Dlaczego zadajemy to pytanie? Ponieważ chcemy jednak osiągnąć to szczęście, czuć się spełnione, czuć się naprawdę tak kobieco, żeby nie wstydzić się żadnych ułomności, żadnych tam przy zgaszonym świetle swojego ciała, tylko w końcu coś przeżyć, choćby w śnie.
No, to my. Okoliczności, jacy ludzie mogą nam pomóc, no żebyśmy się bardziej pewnie otworzyli na szukanie tej osoby. I ogólnie, jeżeli ktoś się pojawi, to pewnie, żebyśmy miały te ramiona otwarte i oczy otwarte, tak? Nie oczy zamknięte szeroko, no bo możemy nie zobaczyć tej osoby. Tutaj bynajmniej ta druga osoba jest bardzo pomocna. To jest ten człowiek, który może wpłynąć na to, żebyśmy się otworzyły. Jakaś odpowiednia osoba. Ale też musimy zdecydować, że tego chcemy, bo to jest karta wyboru. A jaki rezultat? Będziemy szczęśliwe. Na pewno nasz biznes będzie dobrze się kręcił, będziemy miały pieniądze i będziemy spełnione. Także tutaj na jakiś czas jeszcze widzę, że będziemy szczęśliwym singlem, że tak powiem. No dobra, kochani, to ja takim <laughs> optymistycznym akcentem zakończyła ten przezabawny rozkład. No i trzymajcie się, aniołki, przytulam Was bardzo erotycznie i no te osoby, które będą czuły się zgorzkniałe i takie bardzo serio, to pewnie będą złe na mnie, ale resztę pozdrawiam bardzo, chociaż te osoby też pozdrawiam, wszystkich pozdrawiam, pa! Idę wygrać szybciutko, zanim tu skasuję. <laughs>